Kościół Świętego Jana to dawna świątynia parafialna wybudowana między tysiąc trzysta sześćdziesiątym szóstym a tysiąc trzysta osiemdziesiątym trzecim rokiem w centrum ówczesnej wsi. Pod koniec piętnastego wieku z powodu szerzącej się reformacji kościół popadł w ruinę. Odbudowano go w latach dwudziestych i trzydziestych siedemnastego wieku. Od tysiąc osiemset trzydziestego szóstego roku pełni funkcję świątyni pomocniczej. Wnętrze jest dość skromne. Znajduje się tu kilka siedemnasto- i osiemnastowiecznych obrazów oraz barokowy ołtarz. Sąsiadujący z kościołem odcinek ulicy Klasztornej od kilku lat pełni rolę miejskiego deptaka. Tekst pochodzi z mini przewodnika turystycznego autorstwa Jarosława Ellwarta przygotowanego na zamówienie gminy Żukowo.